Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem oczywiście Extreme i dzisiaj e, podgląd, podgląda, podglądamy graczy e, na serwerze JustHC. E, Oczywiście przed startem tego odcinka nie zapomnijcie zostawić tutaj łapki w górę, subskrypcji oraz dzwoneczek oraz napisać komentarzy. Ym, napiszcie komentarz może, y, ocenianie, to przypnę wam serduszko, bo właśnie sobie zobaczymy tutaj też gildie, jak się prezentują na serwerze. Yy, a więc co, to było na tyle, a już my się widzimy za chwilę. Dobra, więc znajdujemy się tutaj na spawnie. Yy, jesteśmy tutaj właśnie na spawnie. Może włączmy sobie Vanisha i tepnijmy się do pierwszego gracza. I co ten pierwszy gracz robi? No jest tutaj właśnie na spawnie, jest przy tych wagonikach i on chyba jest na awku, ale myślę, że jak jest na awku, to ja sobie wyłączę Vanisha, włączę sobie e, tutaj, em, tutaj e, Ender Chesta i mu dam parę mleczyków, niech się chłopak cieszy, e, bo ponieważ jest to już ostatnia edycja, no, no po prostu już widać, że już gracze nie grają, tak, na serwerze, a, a myślę, że zamkniemy edycję, ponieważ y, będziemy startowali już niedługo, y, pl- planujemy tutaj y, lepsze, stabilniejsze tutaj pluginy, y, więc oczywiście będą dużo nowości, może wam je y, pokażę. Y, Pierwszą nowością, jaka będzie na serwerze, to będzie ukośnik sklep, gdzie będziecie mogli sprzedawać przedmioty, y, będziecie mogli później je kupywać, za sprze- m- kupywać przedmioty, możecie je sprzedawać. Mm, co jeszcze? Zobaczycie też y, lepszą rozgrywkę, czyli y, P V P będzie właśnie lepsze, antylogout będzie poprawiony, y, jak będziecie się klepać, to nie będziecie mogli wtedy wejść na spawna, tylko będziecie mogli wtedy, y, będzie was linia tak odpychać, nie będzie tylko was będzie linia tak właśnie odpychać, y, wa-, tak na, no, żebyście tam obrażeń nie dostawali, będzie, będzie was tak ta linia odpychać, ponieważ, y, chcemy poprawić rozgrywkę, a nie, że, y, nagle wy się bijecie tutaj, pyk, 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 set już padł i sobie gracz ucieka na spawna, nie? I później ma-, m-, wyzywacie się na tym czacie, więc no, no tak nie wypada ogólnie, co nie? Bo tutaj planujemy tu właśnie o kulturkę tutaj na serwerze, y, więc, e, właśnie tutaj razem z administracją szykujemy właśnie takie ciekawe, innowacyjne pomysły. Y, poprawimy też, y, drop, y, myślę. Będzie to drop właśnie taki bardziej wydajniejszy, będą dropy właśnie takie ze sweepów, na rangi będą dropy, że będziecie mogli sobie kopać. Y, poprawimy wydajność, y, też, y, myślę, że tutaj pluginów, że będą stabilne T P S-y, jakiegoś właśnie te antyboty, te antycrashe, yy, właśnie, bo chcemy właśnie to też wprowadzić, ponieważ to też nas y, irytuje, jak i też graczy irytuje, że są jakieś fake sloty, czy coś tego typu. Nie będzie tego. Y, oczywiście y, wszystko będzie, zostanie poprawione. Ja wa- właśnie szykuję takie ciekawe innowacje na, na serwer, <clears throat> więc myślę, że będzie spoko. No zobaczymy, co ten gracz w ogóle robi. Y, Co on robi? No jest tutaj na tym spawnie. Dobra, wiecie co? Jest koniec edycji, niech się chłopak cieszy. Niech ma tutaj wszystkie moje itemy. Niech tutaj łapie sobie, łap kolego. Tutaj, dobra, złapał. Co to jest? Szóstkę, a bierz sobie tutaj, a jeszcze sobie dam skit sponsora, yy, itemy tobie, więc niech się chłopak cieszy, bo koniec edycji jest. Dam mu tutaj y, trochę mleczy. Y, kto tutaj jest na serwerze? Jakiś Top Craftcore napisał elo, więc dobra, my się na, do niego na waniszu tepnimy. Yy, zobaczymy, co on robi. No jest tutaj na spawnie. Siema mordo, co tam u ciebie? Masz tutaj mlecza. Ciesz się, chłopie. Bierz tutaj szybko jakieś sety. Masz jeszcze pa pa parę mleczy. Masz tutaj kwarca jakiegoś. Nie wiem, masz jakieś bloki M E. Ciesz się. Yy, masz tutaj jeszcze, dam ci mlecze. Dobra. I my już się zmykamy yy, zobaczyć, yy, co tutaj yy, właśnie, bo na terenie wybuchło u nas T N T i nie wiem kto to, nie wiem właśnie kto to był. Zobaczymy, kto to był. No czekaj, Koko. No on tutaj ucieszony chłopak. Witaj, aż jak ci się pokaże. No siema. Widzę, że gracz szczęśliwy jest, <laughs> więc spoko. E, ogólnie taki odcinek szybki na spontanie, ponieważ ja chciałem tutaj zadbać o aktywność na tym kanale, więc bierzemy się za aktywność, bo w końcu są wakacje, a wakacje są od tego, żeby nagrywać. E, a więc co, my się widzimy yy, yy, za chwilę przy pierwszej gildii. Dobra, my już jesteśmy przy gildii H W D P. Yy, no i zobaczymy, co oni tutaj w ogóle w środku mają. No jakieś tutaj skrzyneczki standardowo, tutaj będą, co będą mieli na dole? No jakieś skrzynki też mają na dole, mają jakieś serce. Yy, oczywiście yy, będzie poprawa też właśnie gildii, więc będzie, myślę, że będzie spoko. To już nie będą takie gildie, że musisz stanąć bliżej, no bo y, nie możesz wtedy bić jajka. To wtedy będzie wa-, właśnie wszystko będzie poprawione na następną edycję, ja wam to obiecuję. Yy, więc no właśnie gracz napisał dziękuję. Nie ma problemu, Koko, wpadaj na mój kanał, yy, zostaw tutaj subskrypcję, tak jak tutaj moi tutaj kumple Extrema dołączyli do naszej rodzinki, więc no myślę, że spoko. Dobra, jesteśmy tutaj przy K C R-ach, no też jakiś ku-, kubojdzik jest, no tutaj jakaś foska budowana. E, oczywiście ja nagrywam to rano, więc mało osób jest. No jakiś mały design, o jest moja główka, dużo główek. Mm, tutaj właśnie jest, jest ich ekipa.
Tutaj, tutaj kazali kopać fosę. No tutaj jakieś itemki mają. Yy, tutaj jakieś pokoiki. Yy, co oni tutaj mają? No tutaj mają, no kurde, wszystko zakoblowane, więc niestety nie, nie dostaniemy się, bo chciałem tutaj wa- właśnie jakieś mleczyki wam rozdać, chłopaki. Ale może będziecie mieli tutaj, ja, ja nie mają jakichś skrzyneczek. No kurde, będzie ciężko się dostać. No ale no co? Tutaj jakąś skrzynkę mają. O, jakaś im zestaw imprezowicza. No dobra, ja wyjdę z Vanisha. Ja wam dam może tutaj po... Yy, po tyle mleczykach. Myślę, że będzie spoko dla każdego. Yy, zobaczymy, co mają tutaj dalej. No jakiś design tutaj, jakąś imprezę, tutaj jakiś D J. No, <laughs> no tutaj, tutaj fantazja tutaj nie ponosi. Mm, no co, no tutaj jakaś gildia, no kuboidzik taki. No myślę, że jak tutaj jeszcze byście zrobili jakąś foskę, to no tak bym ocenił tą gildię dziesięć na dziesięć. No ale no dobra, no osiem i pół na dziesięć myślę, że starczy, bo foska niedokończona, a widzę tutaj, że tutaj gracze boyfarmerami wykładają do bedrocka i robią tutaj tą foskę, kończą. No właśnie tutaj mi się podoba właśnie, że jest takie coś, bo jak się bijecie w fosie czy coś, to możecie szybko wejść, wyjść i później iść do, do kolejnego takiego y, małego, mm, jak to się nazywa, no taki można powiedzieć, że taka, mm, taka mini baza, żeby się skryć, żeby się dobrać i nadal się bić, więc spoko. Y, właśnie, na następnej edycji będzie bugowanie. Y, bugowanie będzie poprawione, nie tak jak teraz, że buguje. Właśnie, ja wam pokażę może na terenie gildii, jak to właśnie wygląda. Czekajcie, muszę wyjść z Vanisha i sobie ubiorę seta i sobie jakiegoś bloka wezmę. Blok, aha, nie mogę na terenie gildii. Dobra, to sobie włączymy Vanisha, odlecimy sobie kawałek, wyłączymy sobie Vanisha i sobie weźmiemy bugowanie, dobra. Yy, mamy przykładowo e, klocek jakiś, co nie? Mamy klocek i chcemy po prostu wyjść z niego. Czekajcie, w razie czego sobie wezmę perły, jakbym yy, zdechł. Dobra, no i patrz, no i jesteśmy tutaj na kuboidzie, co nie? I po prostu yy, musimy wyjść z fosy, nie? Bo kurde, no tutaj dojazd mamy fest, co nie? No to dobra, no to my wtedy wychodzimy, nie? Ale widzicie, damage jest zadawany, więc trochę lipa, co nie? No i damage jest ten ciągle zadawany. No i wtedy, o właśnie widzicie, to nie twoja gildia i właśnie damage jest zadawany. No i właśnie to, to jest właśnie ten, ten, ten problem, co nie, tego bugowania. Więc na następnej edycji będzie bugowanie naprawione, na terenach gildii będzie można się właśnie yy, tutaj bugować, nie będzie tutaj żadnego problemu. Oczywiście yy, dajemy też yy, yy, jakieś będą właśnie premium case'y rozdawane komendą, yy, więc myślę, że tutaj nie będzie żadnego problemu. Właśnie w końcu, no dodajemy bardzo dużo nowości, no nie chcę wam tutaj nic zdradzać, już trochę wam zdradziłem na tym odcinku, no ale yy, no wiecie, trzeba jakoś tutaj yy, Pokazać graczom, że naprawdę się da i po prostu damy radę, co nie? Yy, właśnie tutaj yy, Lemon szykuje też powoli yy, też pluginy, bo właśnie ja też szykuję pluginy, więc razem szykujemy pluginy. Oczywiście będzie też lepszy anti-cheat, to jest naprawdę, to jest to też wa- bardzo ważne, żeby tutaj gracze czuli się bezpiecznie, żeby tutaj nie cheatowali. Będzie wszystko poblokowane. Myślę, że damy radę bugowanie włączyć, więc nie będzie też żadnego problemu. No tutaj jakaś gildia Club jest. No, tutaj jakiś teren jest tutaj właśnie. No i tutaj też myślę, że tutaj było coś budowane. No jakieś tutaj trapy są, jakieś nóżki widzę, jakaś beczka do bedrocka. Oni coś tutaj mają? No nic nie mają niestety, no zgrifowane mają właśnie, widzę tutaj. Mogliście się postarać bardziej. No tak gildię oceniam, no tak pięć na dziesięć, bo tutaj nic nie widzę, jakieś trapy, tutaj taka idealna gildia pod P V P, jakby się z czterech stron coś zrobili i, i może zamurowali, no to może byłoby jeszcze spoko, co nie, jakieś tutaj brakuje zabezpieczeń, e, bojkami, sandfarmerami, e, no i tej fosy, co nie. No ale no taka gildia tak pod P V P, żeby szybko ranking sobie nabić, to to jest git. Mm, limity są dwa, dziesięć chyba i trzy. No dwa koksy, refili, refili dziesięć i trzy re, y, perełki, żeby tam właśnie nie było problemu y, właśnie z klepą. Y, będzie taka, no taka krótka, krótsza klepa, nie? Y, co tutaj jest? No Miss, gildia Miss. Co oni tutaj mają? No jakąś foskę budują. Tutaj jeszcze jest też druga foska zabezpieczona. Tutaj widzę, że przebite mieli. I to chyba było metro jakieś robione. No takie lekkie metro bym powiedział. No tutaj no taka trochę lekka przebita. Przebite mają tutaj bardzo mocno. A zobaczymy, ile jest graczy. Są trzech, trzech graczy. O, zobaczymy tego gracza. Top jeden Muraczek. No jest na dole. To jest Gildia Roll. Czy on jest w Roll? Jest. To jest chyba Soj Gildia, tak? Gildia Soj. Tak? Czy nie mylę? Tak, to jest Gildia Soj. Jest właśnie on w Gildii Soj. Co on tutaj próbuje chłopak robić? No próbuje tutaj właśnie, kurczę, wyjść, nie? Co nie jakaś foska jest, a może ja mu się pokażę. Ej mordo, patrz. Halo. Włączę sobie goda. Siema mordo. Co tam? Chcesz mleczy? Dam ci mleczy, bo kurde, bo koniec edycji. Nie, co nie? Chodź tu, mordo, patrz. Daję ci mlecze, chodź. Bierz te mlecze. Osiem mleczy masz, mordo. Ciesz się. Ja pozdrawiam tutaj odcinek. Pozdrawiamy sobie odcinek. No, no chodź, da, chodź ze mną, no chcesz S S A, dawaj S S A. No i git, S S A zrobił. Dobra, więc co? Ja już będę kończył ten odcinek tutaj właśnie tutaj z mu Muriaczkiem. Yy, pamiętajcie o subskrypcji kanału, tutaj dzwoneczek, no i jakiś komentarz, co nie? Więc yy, to było na tyle. Yy, ja się z wami żegnam. Pamiętajcie o edycji, będzie wszystko na kanale tutaj pokazane. A więc to byłoby na tyle w tym odcinku. A więc trzymajcie się. No i piąteczka.